Dzień dobry wszystkim. Ja jestem gamerowiec, a to jest mój kanał. Tutaj będą filmiki z Fortnite'a, z Robloxa. Jak nie znacie tych gier, ale raczej dużo osób ją zna, ale jak ktoś nie zna, jest bardziej w czymś innym obeznany, no to mogę to przedstawić. Będzie dużo różnych gierek nagrywanych, więc no zobaczcie, jak nam to prezentuje. Oczywiście ci już co są obeznani, to nie potrzebują prezentacji, ale nagrywam wam tutaj odcinek z Fortnite'a. W ogóle może streamy też będą. Tak, pokażę wam na początku moją szafkę w Fortnite. Możecie sobie pooglądać, jak wam się nudzi podczas ładowania. I obeznać się z moim stanem w Fortnite. I możecie napisać też w komentarzach, jak wam się podoba szafkę. Jak ją oceniacie, czy jest fajna, czy nie fajna, czy bogata, czy biedna. Na każdy komentarz będę serduszkował i odpowiadał. Bo jestem takim nowym youtuberem i każdy like jest ważny, bo nie mam wielkiej kariery jakiejś. To dopiero pierwszy film. Może się jeszcze ze mną bardziej obeznać podczas gry, zobaczycie mojego skilla i jak w ogóle umiem grać w tego Fortnite'a. Ja sam nie wiem, czy ja dobrze gram, czy nie. Wy mi to powiecie. No dobrze. Może na slajd. Tylko żebym nie miał takiej wielkiej porażki jakiejś, że od razu mnie typ zabija. Musimy się postarać. Mam takiego fajnego skina z króliczka. Jego też możecie ocenić. Dobra. Ale nie, ale to nie jest konieczne. Lecimy, lecimy. Przyznam się, że nie wiem za bardzo, co mam do was mówić. Co miałbym jeszcze o sobie powiedzieć. Na pewno w Fortnite'a nie jestem jakimś tryhardem.
Więc jakby co, jakby mnie jakiś typ zesnajpił, to nie uważajcie mnie za jakiegoś nubka. Please. O matko! Chłop to nie ma broni, a jednak on ma samą snajperkę. O matko, to co? Aha. Aha, zabiliśmy się nawzajem, no to nieźle. Mówiłem wam. Ale że taka tragedia. Oni się chyba próbowali steamować, ale jedna ją zdradziła. Ech, może ja też się w sumie z kimś na Battle Royale zateamuję, a na końcu się rozwalimy. Albo pewnie ktoś zabije. To nie są pary, że jak zginie, to ja go mogę uratować. Już nie. Robimy most. Bomba. Ale ta pierwsza gra to był jakiś fail, nie? Myślę, że każdy się tu ze mną zgodzi, ale moim marzeniem jest nie być takim słabym youtuberem. Chciałbym mieć jakąś lepszą widownię. Ale niestety nie jestem tak obeznany z tym wszystkimi mechanikami w ogóle i tych wszystkich YouTube'ów, gier w ogóle. Ja się na tym za bardzo nie znam. Lecimy tam jeszcze raz, ale mam nadzieję, że nie będzie tak. Jak nie, to lecimy na jakieś, na przykład na bazy punktowe, bo tam mam mało osób leci. Albo na przyjemną gwiazdę. Albo bym nawet na jakiegoś bossa poleciał. Ale lepiej czekać na ludzi, którzy będą chcieli zabić bossa, bo to zawsze łatwiej. Chociaż boss jest tylko botem i tak nie ogarnia. Dobra, to się chyba raczej nie przyda. Zostawię jakiemuś bambikowi, żeby później miał w ogóle jak ze mną walczyć. To jeszcze zostawię jakiegoś defensa. Witajcie, zawsze jak jest coś niepotrzebne, to i tak to sobie zostawiajcie.
O, już słychać, że się strzelają chłopy. I jeszcze sobie wezmę dwie apteczki. A dobra, jednak to chyba wyrzucę. Może nie będzie tu nawet potrzebne. Ale co mnie. Może być różnie. Czekamy tu na ludzi. Ale zróbcie mi tą przyjemność, widzowie. Chociaż niech jedna osoba da subika. Bo ja nie chcę milion subów, 2 miliony, tysiące. Ja chcę... O matko! Chłop, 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 chłop. O matko! Dobra, zabiłem go. Ale że jakby nie zauważył. Następny ile was? Czyżby matka was nie miała? Świetnie, skończyło mi się ammo. To biegniemy po broń. Okej. Byle czym, byle go zabić. Dobra. Ale za dużo was tu jest teraz. Świetnie was. Matka was nie miała. Ile was tutaj jest? O matko, amunicję, tak, amunicję. Coś tam. Nie. A widzicie, teraz to potrzebuję jakiejś mikstury, ale dobrze, że tutaj leży. Porównajmy sobie w ogóle te niki. To jest karabin maszynowy, ja myślałem, że to też jest snajper. O matko! Nie no, więcej was, matka was nie... Cały czas mówię wy, co jest. Dam temu chłopowi kolbę, on jest chyba jakimś nubem, nawet ani razu nie trafił. Albo raz. Są takim sklerotykiem. O matko. Teraz misja, jak tam sobie. Dobra, nawet to trudne nie było. O kurde, tylko teraz pompa czy to? Dobra, zamiast granatu wezmę. To jest bardzo OP, mówię wam. Ktoś nie gra w Fortnite'a i teraz zaczyna, to zawsze zbierajcie kotwiczki. Nawet za legendarne. No dobra, nie za pompy, no ale zawsze zostawcie jakiś slot dla tego. A chyba, że nie znajdziecie, to wtedy macie totalne unlucky.
O kurde, jakiś Spider-Man. Spider. Nic nie robi cały dzień. Dobra, jeszcze trzecią apteczkę sobie kupię. Hehe, wszystkim wykupiłem jest. Ej, jestem tutaj przez cały czas. Czekam, by z tobą porozmawiać. No, ale masz kości na właściwych miejscach. Jej. O matko, ja się ciebie boję. O matko, elo! Ale go zjechałem, mówiłem wam. Ta kotwiczka jest. Sorry, ale nie lubię tej pompy. Za nic jej nie wezmę, choćby była legendarna. I można nawet uznać, że nic fajnego z niej nie było. Niech inni sobie ją mają, ale ja z niej nie umiem strzelać. Ej, dobra, co? Może zwrócimy czyjąś uwagę. Mówiłem. Elo. O tak. Hopie, nie masz ze mną szans. Ale go rozciapciałem. Nieźle, nieźle. Nawet mi idzie lepiej niż myślałem, tak szczerze. O, jeszcze grzyba se zjem. To mi szkodzi. Jeszcze kokoska. O kurde, chłop mnie obserwuje, trzeba. Chłop mnie obserwuje, to ja robię jakiś buildy tryharda, żeby myślał. O matko, ale ten chłop jest to prawie, nie dziwię się, że mnie porobił. Ale tak naprawdę to dobry nie jestem. Nie obserwuję, to może mi się lepiej. O matko, co to za jakieś czerwone światło? Uuu, jakieś podziemia fajne. A co, drugie puste? Wszystko to zostawili, a po co mi to? O nic. Dobra, nudno już na tych slajdach. Chodźmy gdzie indziej. Na sady tutaj, na bossa. O, widać, że ktoś z medalionem, bo tak strefa. A chyba, że to ten Spider-Man, bo mam go na celu. Tylko mylą mi się tamten cel z drugim. Już go ktoś przejął. To lepiej się tam nie zbliżać. Patrzę, jaki mam w ogóle puchaty ogonek. Dobra. To nie jest family friendly, więc nie będę tego robił.
A dobra, tutaj już nikogo nie ma, ale tam pewnie ktoś będzie. Ale na tych slajdach to szczerze mówiąc było dużo, się nie dziwię, że nikogo już nie ma. Ja się tam przyciągnę. Chłopie, jak się nie chcesz bić pompą, to tak będziemy się bić. A nawet karabinu nie muszę używać. Ja go zaraz wyrzucę. Sorry, ale tego nie wyrzucę. To jest jakiś inny celownik? No właśnie, nie. Ale bliższy celownik, ale ja nie lubię bliższych, więc do widzenia. O matko, matko. Ja tu szukam bossa, a ci już mnie męczą. Mogę, cały czas ktoś mnie prześladuje. Gdzie ten boss? Ha, już go przekroczyłem. O, jest. Aha, to nie jest boss. Ja się rozmawiać z waszym szefem. Aha, tu jest safe. To gdzie jest boss? Gdzie jest wasz szef? To tej willi powiadacie. Niech mnie nawet zauważą, bo ja chcę, żeby on przyszedł. No i gdzie jest? Już jest jeden, to zaraz przyjdzie pewnie drugi. Chłop to nie umie z karabinu strzelać. Ej, kto tu jest bossem? Dobra, fajnie wiedzieć. Będzie się teraz leczył, czy jeszcze nie? Teraz? Sorry, ale interesuje się waszym szefem. Dobra, najpierw nim się zajmie, gdzie on tu poszedł. Ile wy macie HP? Ale oni mi prawie nic nie zadają.
Jednak to tam powiedziałem. 46 snajpów. Jednak nie jest tak łatwo. Chłopco mnie pytanie widzi. Jakoś dużo mi nie bije, chłopie, wiesz? Ja go zaraz wsadzę tutaj. O kurde. Nie, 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 nie. No nie, nie, ale on ma dużo. Szczoni tam. Ha. Matko, nie, nie, nie. Ja teraz nie zginę, nie ma szans. Nie, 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 nie. Mój medalion. O, jaki pan. Ej, coś mi coś za dobrze idzie. Może to wygram, może to... Chociaż nie powinienem na to liczyć, ponieważ zaraz mnie strefa zabije, brawo ja. Patrzcie, ja już ją widzę za sobą, nawet ją czuję. Matko box, wolałbym się najpierw wyleczyć. Jest. Dobra, uciekamy stąd dalej. O, idealny celownik. Już nie poszedłem do sejfu, bo bym tam nie zdążył. Dobrze, że serio do sejfu nie poszedłem, bo by mnie strefa zjadła. A straciłem itemki, może bym się stamtąd uratował, ale no nie sądzę. O matko. Gdzie, skąd? Wait, wait, wait. Trzeba już ten celownik usunąć, żeby mnie nie wysnajpili. Bo ja tu coś słyszałem. A raczej mi się nie przesłyszał. Bo to dźwięk karabinu. Dobra, tym zwrócę swoją uwagę. A. Dobra, rozwalę go. Strefa rusza. Fajnie wiedzieć. Ja stąd chyba uciekam. Coś słyszałem.
O matko, ja się już tam nie będę wracał. Dobra, biegniemy. Na góry na pewno ktoś tu będzie, bo to jest jedyna miejscówka w strefie. Przylecę od razu bliżej. O, strażnik, który zauważył. Dobra, nie wchodzimy tam. Ech, ale powinno być tu ludzie. O kurde, jakiś chłop. A nie, to jest strażnik. Serio? Chłop, co sobie za dużo pozwala. On się jeszcze przeładował. Go rozciapciałem. Zaraz tu po to wrócę. Zdążymy jeszcze, nie? Albo apteczki wrócę. Kotwiczka jest najważniejsza. Ha, zapomniałem, jak się do tego sejfu wchodzi. No to nieźle. Bardzo wesoło. Jak tu się wchodzi? Się muszę tego nauczyć. Bo jakoś mi się nie chce dobrze wiedzieć. Matko. Tędy? Tam jest skrzynka, ale teraz nie skrzynka jest najważniejsza. Tędy. O matko. Że ja nie wiem. No strefa zaraz. Dobra, chyba jednak nie dotrę do sejfu. Wracam po apteczki. A po nic go zabijałem. Dobra, trudno. Ktoś się to weźmie. O matko. Co? Jakie teraz tutaj... Ja to zaznaczam. Mam psychę. Zaznaczę to. Ciekawe, kto po to przyjdzie. O matko, chyba powinienem zawrócić. Chyba powinienem zawrócić. Czemu ja dalej widzę safe, skoro nie mam tej karty? Uciekam, uciekam. Chłop z medalionem chyba. Nie no, teraz już jest taka mała strefa, że ktoś tu musi być.
Dobra, musimy iść do tego kawałka strefy. No zawsze pewnie zostanie zniszczony. Ale nagrywanie mi to zostanie. Sorry, że pierwszy odcinek już taki długi. O matko! O, przypał, przypał. Dobra, nie, nie. No to i tak już będziemy kończyć odcinek. Dobrze nam szło. Bye bye.